Tak. Cały czas promocja z kuponem bez ryzyka przegranej jest aktualna. Jeżeli ktoś chciałby sobie wysłuchać, jeszcze z niej nie korzystał, to już o tym mówię. Jeżeli ktoś chce skipować, to niech skipuje. Oczywiście witam wszystkich serdecznie na kanale Obstawiamy. Jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. To jest jedno kliknięcie, także dzięki wielkie. No i słuchajcie, powiem szybko o tej promocji, bo cały czas są pytania, z każdym filmem, z każdym dniem są pytania. Tak, promocja ze zwrotem kasy za przegrany kupon jest cały czas aktualna. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmachera, konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć sobie pierwszy obojętnie jaki kupon za 57 zł. Choćby taki jak teraz widzicie, to jest oczywiście singiel grany na Legię. Tutaj jeden z naszych odbiorców podrzucił i jeżeli ten kupon mu nie wejdzie, bo to jest jego pierwszy kupon na Betclicu, to 50 zł do niego wraca. Może je wypłacić. Jeżeli wejdzie, no to cała kasa jest jego, może wypłacić. Właśnie w tej promocji chodzi o to, że nieważne, czy ten pierwszy kupon jest wygrany, czy jest zwrot, to kasa jest do wypłaty, nie trzeba grać dalej, nie trzeba obracać, jak to często bywa. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Rejestracja to 2 minuty, swoją drogą trzymam kciuki za ten kupon. No i lecimy dalej. Zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad 90 tysięcy ludzi. Linki są w opisie pod tym filmem, warto sobie dołączyć, jeżeli temat bukmachersko-typerski Was interesuje. I lecimy z konkursem, jest 5 dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym mecz pomiędzy Legią a Napoli. Dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do 18:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. No i teraz chyba czas przejść do typów. Zaczynamy od trzech podstawowych za stówę i mamy jeszcze 3 grane za większą stawkę. Pierwszy kupon to jest kupon od Artura i on tutaj widzi tak, zwycięstwo Lyonu, czyli ogólnie faworyta. No Lyon dobrze wygląda w tej Lidze Europy i gromadzą te punkty tak dzielnie. Do tego overek 2,5 goli w meczu Legii i Napoli. Mam nadzieję, że Legia w tym meczu już coś strzeli. I jest jeszcze overek 1,5 gola samego Leicester w meczu ze Spartakiem. Leicester gra u siebie, Leicester ostatnio gra słabo, ale no kurde, ja nie wiem, ja bym tego nie dawał po kursie 1,39, ale to oczywiście do Was należy tutaj ocena, czy jest warto, czy nie. W każdym razie 286 zł na kuponie od Artura. Dariusz gra 4 zdarzenia i tutaj w sumie bez wielkiej argumentacji, w ogóle bez rozkminiania, gra po prostu w faworytów. Napoli, Maccabi Tel Awiw u siebie, Slovan Bratysława na wyjeździe z Lincolnem i jest jeszcze zwycięstwo Romy, która zdaniem Darka będzie chciała się zrehabilitować za ten poprzedni mecz z Bodo, który był blamażem. I tutaj 388 zł, oczywiście ze standardowej stówy. I trzeci kupon to jest kupon od Michała i to jest taki kupon na overki. AZ z Kluż, overek 2, 2,5 to jest Liga Konferencji. 1,76 to jest fajny kurs na to zdarzenie moim zdaniem, jak tak sobie rzuciłem okiem. I jest jeszcze overek 2,5 goli właśnie w meczu Romy i Bodo. No tutaj sama Roma powinna chcąc się zrehabilitować, tego overa pokryć. I z tego jest 238 zł, moim zdaniem dobry kupon. Moim zdaniem dobry kupon i na pewno będę sobie go śledził i trzymał kciuki, tak jak zresztą za wszystkie inne kupony. Dobra, mamy 3 podstawowe kupony za stówę i teraz no takie za większą stawkę. Zaczynamy od połączenia Ligi Konferencji i Ligi Europy od Marka. Tutaj To tam bez dyskusji w ogóle, że jest ogromna stawka na tym kuponie. Ja trzymam kciuki, żeby taka kombinacja się udała i żeby dzisiejszy wieczór dla Marka był bardzo, bardzo udany. Dalej mamy miks. Miks zdarzeń, czyli to nie są tylko overki, to nie są tylko roże, to nie są tylko faworyci. Po prostu miks zdarzeń od Łukasza i tak samo będzie zaraz miks zdarzeń od Dawida. W każdym razie tutaj kupon za 2000 zł, no okrągła, okrągła suma i piękna kwota do wygrania. I tak samo jest u Dawida też taki kupon z różnymi kombinacjami. Ja zawsze powtarzam, że każdy typer, bo każdy, kto sobie kupon obstawi, no to jakby nie patrzeć, jest typerem, więc można tak się mianować typerem. Każdy typer ma swoją wizję i my ją tutaj wam przedstawiamy. Może coś was zainspiruje, może jakiś kupon wpadnie wam w oko. Pamiętajcie jednak na koniec, że to są propozycje innych graczy, dokładnie takich samych jak wy. I niestety w tej zabawie bywa tak, że może się wszystko zesrać na tym filmie. Żaden kupon może nie wejść, no i trudno, życie toczy się dalej, wózek dalej będzie sobie jechał. Tak to wygląda. Pamiętajcie o tym, żeby nie napalać się tutaj za bardzo na wygrane kupony. Grać tutaj, jeżeli już gracie, nikt nie zmusza, ale jeżeli już gracie, to grać z głową. A ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Bierzcie sobie udział w konkursie. No i co? Słyszymy się niebawem. Dobrego dnia. Elo!